Władimir Putin stał się prezydentem wojny. Takiej, która może być prowadzona w Ukrainie, ale też w innych miejscach, bo on wykorzystuje tę mobilizację wojenną do tego, żeby właśnie przekształcać obecny system z takiego twardego autorytaryzmu na neototalitaryzm.
Profesor Agnieszka Legucka, Polski Instytut Spraw Międzynarodowych, Uniwersytet Vistula i spotykamy się chociaż na odległość w czasie ważnego wydarzenia w Federacji Rosyjskiej.
No tak, to jest ważne wydarzenie, które ma miejsce już od jakiegoś czasu, w sensie tak zwanych wyborów bądź plebiscytu wyborczego. Dlaczego mówię, że można było to rozciągnąć w czasie? Dlatego, że już od końca lutego do 14 marca można było głosować w Rosji w tak zwanych trudnych regionach albo oddalonych regionach, do którego załączono między innymi tereny okupowane przez Federację Rosyjską. I tam urny przyjeżdżały do wyborców i próbowano w ten sposób zwiększyć frekwencję w tych wyborach, a jednocześnie dać taki sygnał, że Rosja, znaczy tam, że Ukraińcy popierają Rosję w tamtym regionie. To jest bardzo niedobry sygnał, a jednocześnie pokazujący, że te wybory nie powinny być uznane przez społeczność międzynarodową ze względu na chociażby fakt głosowania na terytorium innego państwa. Natomiast rzeczywiście same wybory są takim momentem przełomowym, takim crash testem całego systemu, który no właśnie przeżywa pewne trudności związane z wojną, związane z trudnościami życia codziennego dla obywateli rosyjskich. No i właściwie Władimir Putin potrzebuje dwóch rzeczy. Pierwsza rzecz to jest wzmocnienie systemu, czyli pokazanie, że każdy ten element machiny wyborczej w ramach tego systemu zadziała. A druga rzecz, żeby pokazać, że Rosjanie popierają wojnę i jego działania. W związku z czym można było tak powiedzieć, że Władimir Putin stał się prezydentem wojny. Takiej, która może być prowadzona w Ukrainie, ale też w innych miejscach, bo on wykorzystuje tę mobilizację wojenną do tego, żeby właśnie przekształcać obecny system z takiego twardego autorytaryzmu na neototalitaryzm.
Pani profesor, jak pani uważa, czy dzisiejsze informacje, które dochodzą o atakach na rafinerie ukraińskich, czy to jest coś, co przedrzeć się, bo nie zdążyłem sprawdzić, do wiadomości rosyjskich, czy teraz w czasie wyborów takich tematów media nie poruszają i widzieliśmy propagandę, widzieliśmy masę filmików, no czasami śmiesznych, a czasami wręcz nawet niesmacznych, które nawołują do tego, by pójść do wyborów i w domyśle na kogo głosować, to wiemy. Jest taki filmik o żołnierzach, którzy próbują od odblokować ładunek wybuchowy, mają bardzo mało czasu, ale no ostatnio zadziałało, jak przecięli ten kabelek, więc teraz też zadziała, bo jakby wybrali inny kabelek, to by była katastrofa. Czy taki przekaz jest w mediach rosyjskich?
Znaczy w Rosji oczywiście ten spektakl wyborczy jest kontynuowany od lat. Nie wiem, pary małżeńskie tuż po zawarciu związku idą do urn wyborczych i oddają swój głos. Rosjanie przebierają się w bardzo różne postaci, Dzieda Mroza, jakiegoś bohaterów rosyjskich, którzy biorą udział w tym show, który można tak podkreślić. A jeżeli chodzi o takie rzeczy, które destabilizują ten proces, czyli między innymi ataki na rafinerię, to nie jest jakoś wielki temat. Natomiast można poczytać o tym, co dzieje się w Biełgorodzie i w tych przygranicznych terenach. To jest oczywiście podskręcane przez rzecznika Kremla chociażby, że to jest próba wpłynięcia na wyborców rosyjskich, wpłynięcia w ogóle na rosyjskie wybory. I myślę, że te elementy mają również taki ładunek emocjonalny, dlatego że w tych regionach rzeczywiście ciężko jest Rosjanom oddawać głosy, bo ten ostrzał artyleryjski ze strony Ukrainy jest większy niż wcześniej. Jednocześnie w tym samym czasie na tereny przygraniczne wjechały takie ugrupowania jak Legion Swoboda czy RDK, czyli Rosyjski Korpus Ochotniczy, do tego, żeby właśnie dywersje wykonywać. Ja to wszystko kumuluję jako tak zwaną ukraińską aktywną obronę, czyli w momencie, kiedy Ukraińcy właśnie nie mają amunicji, wystarczającej liczby amunicji, no to muszą trochę rozciągać rosyjskie wojska, pokazywać, że utrudniać życie przeciwnikowi, chociażby atakując rafinerie, które mają bardzo ważny wpływ na to, co dzieje się w społeczeństwie rosyjskim, ale jednocześnie na to, w jaki sposób Rosja prowadzi wojnę, bo bez paliwa byłoby to bardzo trudne i myślę, że będzie ten element właśnie ataków na rafinerie rosyjskie kontynuowany, bo jakby spełnia swoje dwie podstawowe funkcje.
Wszyscy analitycy chwalą te ataki, że one są stosunkowo niedrogie, a jednocześnie skuteczne. One są i bezsprzecznie Ukraińcy też mają dobre rozpoznanie, bo to są często ataki w punkt. Natomiast jeszcze chciałem wrócić do tematu wojny w społeczeństwie rosyjskim. Czy kiedyś przyjdzie ten moment, czy on może się zaczyna, że Rosjanie zaczynają być zmęczeni? Przykład Jekateriny Duncowej, której w końcu nie pozwolono wystartować w tych wyborach, może świadczyć o tym, że tak i że ta euforia tej kampanii Z już jednak powoli dogasa.
Znaczy, myślę, że cały czas w Rosji mamy dużą część rosyjskiego społeczeństwa, która by chciała kontynuowania wojny, ale nie w takim kontekście kosztów wojny, ale raczej w kontekście zwycięstwa i kapitulacji Ukrainy. Te nastroje rzeczywiście prowojenne, to takie maksymalne tych tak zwanych patriotów, to dotyczy około 20-25% społeczeństwa, ale jest też rosnąca grupa ludzi, którzy w Rosji odczuwają skutki wojny ekonomiczne, ale też osobiste. Władimir Putin próbuje transferować część środków, żeby trochę ułaskawić te grupy społeczne albo właśnie przekonać ich do siebie. Zresztą cały proces wyborczy to jest też jedna wielka łapówka dla komisji wyborczych i taki w podziękowaniu za ich wydajną pracę dostają pewne profity, albo jeżeli też nie wykażą się znakomitą efektywnością, czyli nie uda się zebrać 70% frekwencji, a jednocześnie będzie poniżej 80%, bo to są takie thresholdy, byśmy powiedzieli, tych wyborów, 80% głosujących na Władimira Putina, no to wówczas również Komisja Europejskiej, przedstawiciele Komisji Europejskiej, co ja mówię, <laughs> Komisji Wyborczych oczywiście, będą mieli jakieś reperkusje osobiste z tego tytułu. Ale fakt faktem, sytuacja w całej Rosji skłania Rosjan do takiej konstatacji, że wojna jest na długi czas. I to sam mówi Władimir Putin, że całe państwo będzie się podporządkowywać gospodarce wojennej, a najbardziej uprzywilejowanymi, w takim cudzysłowie oczywiście, grupami to będą te, które są związane z wojną.
Więc taką mamy sytuację w czasie tych czegoś na kształt wyborów, bo chyba tak należy to określić, ale chyba one jeszcze nigdy nie były tak sterylnie przeprowadzone, jeżeli mogę użyć tego słowa, bo tutaj chyba już usunięto jakiekolwiek możliwość zagrożenia. Mam na myśli i Dumcową, i Nadieżdina, i trzech kontrkandydatów nie spełnia tutaj chyba jakiejś roli faktycznych przeciwników, a sam Władimir Putin występuje w roli już nie kandydata, tylko przyszłego, kolejnego prezydenta Federacji Rosyjskiej.
No oczywiście zarówno ci kontrkandydaci, którzy nie zostali dopuszczeni do głosowania, były takie duże obawy ze strony władz rosyjskich, że zostanie powtórzony scenariusz białoruski, gdzie też z jednej strony nie doceniono kobiety jako Te kandydatki, które zjednoczyły się i właściwie te masowe protesty, które zostały bardzo brutalnie stłumione, to jednak były efektem tego niezadowolenia z systemu. A w Rosji bardzo mocno uważano teraz, tak jak pan wspomniał, sterylnie przeprowadzono, dobrano tych kontrkandydatów i fakt, że nie dopuszczono ani Duncowej, ani Borysa Nadieżdina, którzy mówili duże hasła przeciwko wojnie, to jednak był ten element właśnie legitymacji tej wojennego kursu polityki zagranicznej Rosji. Mamy więc kandydatów, którzy są tylko jakimś tam tłem dla Władimira Putina. Jak się ich zapyta konkretnie, czy chcą wygrać wybory, to wymijająco mówią, że nie wolno krytykować Władimira Putina. No a oni mają jakieś inne pomysły. Opozycja na emigracji ma taki pomysł, albo właściwie ma pomysł, żeby Rosjanie przede wszystkim się zobaczyli podczas tych wyborów i organizują taką akcję, promują akcję, żeby przyjść do wyborów ostatniego dnia o 12:00, ale już władze w obawie przed właśnie takim destabilizacją tego procesu wyborczego zapowiedziały, że w momencie, kiedy będą się ustawiać kolejki o 12:00 w niedzielę, no to będzie to można było podciągnąć pod zakłócanie pracy komisji wyborczych, a za co grozi 5 lat więzienia.
Nie lubię urządzenia pod tytułem telefon, bo czasami znikają mi tweety, ale pani, to teraz zareklamuję, pani Twitter, czyli X, wrzuca pani bardzo dużo wiadomości. Wrzuciła również taką, że w czasie tego czegoś na kształt wyborów w warunkach wojny wybory nie są dobrowolne w wojsku rosyjskim, tylko są obowiązkiem.
No tak, to Sołowiow w swoim takim wystąpieniu propagandowym, jak to zwykle on, chce się jak najbardziej przypodobać Władimirowi Putinowi i powiedział takie zdanie, które właściwie możemy rozciągnąć na cały admin resurs, czyli ten zestaw zarówno administracji, jak i służb, które są wciągnięte w przeprowadzenie tych parawyborów, że to nie są wybory, tylko to jest jakby rozkaz głównodowodzącego, czyli oczywiście Władimira Putina. I tak naprawdę wynik tych wyborów i to, w jaki sposób one zostaną przeprowadzone, ma świadczyć o tym, jak bardzo lojalny jest naród względem Władimira Putina. My trochę przyzwyczailiśmy się w państwach demokratycznych, że rząd i przywódcy nasi raczej są usługodawcami różnego rodzaju potrzeb, które społeczeństwo wyrażają. W Rosji jest inaczej. To ludzie mają pokazać, jak bardzo kochają, jak bardzo cały czas zadowoleni są z tego, że żyją w państwie rządzonym przez Władimira Putina. No ale to, co ma wyjść tak naprawdę, jaki przekaz ma wyjść z tych wyborów, to jest brak alternatywy dla Rosjan, więc dalej powinni siedzieć i nic nie robić, nie angażować się politycznie. No a drugi, że Władimir Putin właśnie zostanie z światem i z nimi na wiele, wiele lat. Konstytucja zmieniona w 2020 roku pozwala mu na kolejną reelekcję i możliwość rządzenia do 2036 roku.
Pamiętam, że w 20 roku była pani w studio jeszcze w Paście i w tym budynku Pasty i wtedy właśnie rozmawialiśmy o tej możliwości, że w 24 Władimir Putin będzie mógł, wtedy jeszcze to były plany, będzie mógł startować w wyborach i okazuje się, czas bardzo szybko leci, że tak jest w istocie. O godzinie 19 naszego czasu w ostatnim punkcie, w ostatnich punktach w obwodzie królewieckim zakończy się głosowanie. Wielkie show, wielkie wydarzenie. Gdy je mówiłem na początku, troszeczkę prześmiewczo powiedziałem, że to wielkie wydarzenie, bo mam wrażenie, że to jest tylko inscenizacja. Wyniki są dobrze znane. Po co aż tak dużo tej maskirowki przy tym wszystkim, skoro wiemy, czym to się wszystko zakończy?
To jest wielkie wydarzenie dla każdego autorytarnego, a w tym przypadku teraz neototalitarnego systemu, dlatego że o ile znamy wyniki wyborów zawczasu, to rezultaty tych wyborów nie są takie oczywiste. I to pokazał bardzo wyraźnie przykład właśnie Białorusi, wspomnianej przez nas, które pokazało, że owszem, co z tego, że Aleksander Łukaszenka napisał sobie ponad 80% poparcie, jak potem doszło do masowych protestów i tego, że został właściwie postrzegany już jako nielegitymowany przywódca Białorusi. I tego bardzo mocno, chyba nawet bardziej Rosjanie obawiają się nie tyle kolorowych rewolucji, bo też to jest ważny element przeciwdziałania takiego rodzaju rewolucjom, ale właśnie wydarzeniom na Białorusi, bo przez wiele lat mówiono, że Białorusini to są taki naród, który raczej biernie obserwuje, co się dzieje. No i mamy tutaj bardzo duże podobieństwo między właśnie Białorusinami a Rosjanami, ich kulturą polityczną, w związku z czym rzeczywiście władze pomimo tych sterylnych warunków obawiają się różnego rodzaju wystąpień. I mamy już przykłady, które pokazują, że nie wszyscy Rosjanie są chętnie widziani, albo inaczej, nie wszyscy Rosjanie widzą ten proces jako demokratyczny. Mamy podpalenia niektórych urn wyborczych, mamy wlewanie takiej substancji zielonki, takie symboliczne, dlatego że to było charakterystyczne wykorzystywanie zielonki do na przykład ataku na Aleksieja Nawalnego. Pamiętamy, że on był wielokrotnie w ten sposób nękany przez różne osoby, nie wiadomo skąd, ale właśnie Rosjanie w ten sposób, na razie indywidualny, pokazują, że się nie zgadzają, a warto powiedzieć, że jakby po pełnoskalowej inwazji na Ukrainę, no to system represji naprawdę sięgnął czasów, może nawet porównać w niektórych przypadkach do lat 30.
30. XX wieku i działań stalinowskich, no bo jeżeli eliminuje się takich przeciwników politycznych, którzy nie mają tak naprawdę wielu realnych szans na zwycięstwo, ale jednak dają jakąś opcję B. I tutaj mówię oczywiście o eliminacji Aleksieja Nawalnego. Więc przekaz, który ma z tego wyjść, ma tak naprawdę pokazać, że system cały czas działa na rzecz Putina i Rosjanie nie mają mieć nadziei żadnych na jakąkolwiek zmianę. A to nie tylko chodzi o Rosjan, ale przede wszystkim o elitę władzy, że Putin cały czas stoi na czele tego systemu, jednocześnie potrafi nim na tyle zarządzać, żeby przekazywać ten element bezpieczeństwa osobistego, dobrobytu, możliwości ściągania jakby renty z tego, co obserwujemy dzisiaj w Ukrainie chociażby.
Wspomniała Pani o dobrobycie. Też często się dyskutuje o sankcjach, czy one rzeczywiście, ja oczywiście uważam, że powinny być szersze. Mamy wiele też wątpliwości co do tego, jak przebiegają. Wiemy też, że rosyjskie ziarno wpływa na rynek europejski, ale niemniej są sankcje, które w jakiś tam sposób działają. Wojna trwa już drugi rok. Rosja przeszła na tryb wojenny funkcjonowania państwa, gospodarki. Czy to ma wpływ na życie przeciętnego Rosjanina?
Dobrze, to wykorzystajmy te przykłady, o których dzisiaj rozmawialiśmy, czyli te ataki dronów na rosyjskie rafinerie. Otóż 1 marca Rosjanie musieli wprowadzić, władze rosyjskie musiały wprowadzić embargo na eksport benzyny, bo rafinerie są atakowane, a Rosjanie nie mają wystarczających technologii, żeby je szybko zbudować od nowa, żeby je naprawić. I dlatego też widnieje jakieś niebezpieczeństwo dla Rosji, oczywiście, reglamentacji tego ważnego surowca, nie tylko jako broni w stosunkach międzynarodowych, ale właśnie zabezpieczenia swoich obywateli. Więc jeżeli coś ma wpływ na chociażby podniesienie kosztu, bo pamiętajmy, że sankcje w żadnym przypadku, w żadnym państwie nie przyczyniły się bezpośrednio do obalenia rządu, natomiast zawsze zwiększają koszty tego, co robią dane państwa w stosunkach międzynarodowych, a innym się to nie podoba. I zwiększanie sankcji ma miejsce. Rzeczywiście to nawet, że niestety dla sankcji, niestety dla tego, co chcemy robić, one są omijane, ale wygląda to w ten sposób mniej więcej, że w państw Unii Europejskiej wzrósł eksport do krajów Azji Centralnej o gigantyczne procenty, między innymi też z Polski. W ten sposób trafia to na rynek rosyjski różne produkty. Ale, no właśnie, to ale jest bardzo ważne, bo te produkty, jak możemy sobie wyobrazić, jeżeli są sprzedawane przez pośredników, to ich koszt jest o wiele wyższy.
Chcielibyśmy, żeby te sankcje były bardziej, bardziej implementowane, żeby nie trafiały te produkty na rynek zachodni, na rynek rosyjski. Natomiast cały czas widać, że Rosja ma duże problemy mimo wszystko z tymi sankcjami zagranicznymi. Może nie na takim etapie, nie na takim poziomie, jakbyśmy tego oczekiwali, ale niewątpliwie tutaj się zgodzę z panem redaktorem, że rzeczywiście one działają.
A zatem one działają. Naszym gościem jest profesor Agnieszka Legucka, Polski Instytut Spraw Międzynarodowych, Uniwersytet Vistula. Rozmawiamy o tych wyborach jako o przełomowych, ale tak naprawdę jakby się zastanowić, no poza tym, poza konkluzją, że to jest wielka maskirowka, to nie ma to większego wpływu na politykę zagraniczną Federacji Rosyjskiej i ten kierunek, który był obrany, będzie cały czas, on się nie zmieni, a nawet Wiktor Miedwiediew, dzisiaj już kolejny tweet się pojawił, że wysyła groźby pod adresem Łotwy.
Tak, może zacznę od tego ostatniego. Dmitrij Miedwiediew jest osobą, która weszła w buty kiedyś bardzo takiego buńczucznego, ale już zmarłego Żyrinowskiego, który zawsze mówił to, czego trochę nie wypadało pozostałym członkom elity, ale też pozwalało na to, żeby wyczuć nastroje społeczne w Rosji, a jednocześnie zobaczyć, jak reaguje zagranica na tego typu zapowiedzi. Rzeczywiście Telegram jest czymś, co Dmitrij Miedwiediew wykorzystuje od marca 2022 roku, czyli jest dokładnie ten Telegram założył to konto założone na ewentualność wojny, znaczy na ten moment wojny z Ukrainą i tego, żeby straszyć świat. No i jak sobie przejdziemy przez Telegram Miedwiediewa, to zobaczymy, że on tam straszy Zachód bronią atomową, Ukrainę uważa za byłą jakąś republikę, a jednocześnie ostatnio powiedział o tym, że Ukraina to jest Rosja. Niedawno opublikował, kilka dni temu opublikował 7 punktów tak zwanego planu pokojowego, zasadniczo, które sprowadza się do kapitulacji Ukrainy, a jednocześnie tego, żeby Ukraina, uwaga, wypłaciła Rosji rekompensaty z tytułu tego, że ponieśli koszty prowadzenia działań zbrojnych. I jedni uważają, że to nie ma sensu go słuchać, bo to jest jeden wielki propagandista, nie żaden polityk, ale z drugiej strony to jest zagrzewanie do wojny, mobilizowanie z rosyjskiego społeczeństwa do tego, żeby cały czas nie tylko było lojalne względem Władimira Putina, ale właśnie uznało status Putina jako tego prezydenta wojny. I ma pan tutaj rację, to co się dzieje w Ukrainie może się powtórzyć w różnych innych państwach, dlatego że Putin wszedł już w tę rolę i będzie mu bardzo trudno z tej pozycji wyjść.